Na Rządowym Centrum Legislacji został opublikowany projekt nowego rozporządzenia, które ma ukrócić patodeweloperkę. Poprzednie rozporządzenie miało zacząć obowiązywać już od 1 kwietnia, a więc od poniedziałku. Teraz jednak wejdzie w życie od 1 lipca. I właśnie o tym będę rozmawiał z Joanną Maj, radcą prawnym kancelarii SWK Legal. Dzień dobry, witam w BIZNES24.
Dzień dobry, witam Państwa.
Czy w nowym rozporządzeniu, poza zmianą daty z 1 kwietnia na 1 lipca, mamy jakieś inne istotne zmiany, które miałyby godzić w dobrostan mieszkańców osiedli mieszkaniowych?
W tym przypadku ustawodawca zdecydował się jedynie na przesunięcie wejścia w życie nowelizacji rozporządzenia w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Ta warstwa merytoryczna projektu, główne założenia nie uległy zmianie. Przesunięciu ulega jedynie termin wejścia w życie przepisów z 1 kwietnia na 1 sierpnia.
A w takim razie proszę przypomnieć, jakie to są przepisy. Tam jednym z takich najbardziej no, dla mnie istotnych i myślę, że znaczących także było uregulowanie powierzchni użytkowej mieszkania. Ona ma wynosić, o ile pamiętam dobrze, 25 metrów kwadratowych. Mieszkanie nie może być mniejsze od tej powierzchni. Na pewno będą jakieś jednak furtki wyjścia. Jakie zmiany przewiduje to rozporządzenie?
To znaczy zmiana, o której Pan wspomniał, dotyczy tak naprawdę lokali użytkowych. Lokale użytkowe powinny mieć powierzchnię minimalną 25 m2. Ta sama powierzchnia, właśnie 25 m2 dotyczy także lokali mieszkalnych. Niemniej ta zmiana dotycząca lokali mieszkalnych już jakiś czas obowiązuje. Teraz ustawodawca zdecydował się na zrównanie tych limitów powierzchni w przypadku lokali mieszkalnych i użytkowych. Wiemy, że był pewien proceder, który właśnie te lokale użytkowe przekształcał w lokale mieszkalne, dlatego też ustawodawca te limity wprowadził także w przypadku lokali użytkowych. Nie są to jednak jedyne zmiany, które dotkną i przedsiębiorców, i użytkowników inwestycji mieszkaniowych. Ustawodawca zdecydował się także na wprowadzenie przepisów, które mają na celu rozluźnienie zabudowy mieszkaniowej wielorodzinnej. W tym przypadku wprowadzono przepis, który wprowadza minimalną odległość budynków mieszkalnych wielorodzinnych od granic działki i w przypadku takich inwestycji ta odległość będzie wynosiła 5 metrów. Te 5 metrów jest stałe bez względu na to, czy inwestycja jest zwrócona w stronę tej granicy ścianą z otworami okiennymi lub drzwiowymi, czy też nie. Dotychczas te odległości wynosiły odpowiednio 3 metry, jeżeli ściana nie miała otworów okiennych, i 4, jeżeli takie otwory miała. Pewne szczególne wymogi objęły także inwestycje polegające na realizacji placów zabaw i placów rekreacji indywidualnej. W tym przypadku ustawodawca zdecydował się wprowadzić przepisy, które wprowadzają takie kwestie jak na przykład minimalna powierzchnia placu zabaw, minimalne wyposażenie, także kwestie związane z nasłonecznieniem, czy wreszcie uzależnił powierzchnię takiego placu od ilości mieszkań, danej inwestycji mieszkaniowej. Oczywiście z pewnymi zastrzeżeniami, natomiast co do zasady trzeba powiedzieć, że te kwestie, które dotychczas leżały no tak naprawdę w dobrej woli, jeżeli chodzi o obowiązki inwestora, teraz staną się obowiązkami wynikającymi już wprost z przepisów prawa. Także zmianie ulegną kwestie związane.
Na przykład liczba huśtawek, jak rozumiem, czy zjeżdżalni, które mogą być na... No może trzeba rzeczywiście to wyjaśnić. Takie dla dorosłych bym jeszcze proponował prowadzić. Ale wracając jeszcze do clou tego przesunięcia terminu, dlaczego samorządy protestowały przeciwko wprowadzeniu rozporządzenia walczącego z patodeweloperką?
Tak naprawdę pamiętajmy, że nie tylko deweloperzy, czyli nie tylko przedsiębiorcy realizują dzisiaj politykę mieszkaniową państwa, także samorządy występują jako inwestorzy takich inwestycji, na przykład w formie TBS-ów czy SIM. Dlatego też jakby nie można kategoryzować, że jedynie kwestie związane z usytuowaniem budynków czy realizacją inwestycji mieszkaniowych związane są tylko z tym rynkiem prywatnym. Także samorządy uczestniczą w procesie inwestycyjno-budowlanym i te przepisy w równym stopniu dotykają wszystkich uczestników procesu budowlanego.
Pani mecenas, bardzo dziękuję pani za komentarz. Joanna Maj, radca prawny w kancelarii SWK Legal, była naszym gościem.